Jak już tutaj maszeruję, to nakręcę troszkę tego deptaku minicentrum, to ono się rozdziela. Tak, ja tutaj już byłem. Pamiętam te mury. Kawałek murów miejskich zostało. Także tu jest powtórka z rozrywki. O. Spróbuję to nagrać na Ultra HD, chociaż mi te karty nie chcą grać, ale zobaczymy. O, jakie ładne drzewka. Chyba oliwne. Chociaż nie wiem, nie znam się na drzewach. To już dalej widać morze, wieżę, pewnie kościelną, lody. Dobra.